Hej, cześć, siemanko, z tej strony Sitr0x, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Yogboxa. Jak widzicie, jestem już w domu, wróciłem po ostatnim odcinku, gdzie byliśmy w twierdzy cały i zdrowy. I powiem wam szczerze, że próbowałem nagrać, jak zwiedzam tą całą resztę tej twierdzy. Zbieram kolejne skrzynie, ale po prostu nie było tego aż tak dużo i odcinek był, był troszkę bardzo, <laughs> troszkę bardzo nudny. Także w połowie postanowiłem, że nie ma to żadnego sensu, po prostu zanudzilibyście się oglądając ten materiał. Tak więc myślę, że nie będziecie na mnie za to źli. No i co? No i jesteśmy teraz w domu, mam tutaj jeszcze wszystkie przedmioty, które zebraliśmy. Zaraz je wszystkie odłożymy i sobie przy okazji sprawdzimy, co my tutaj mamy. Powiem wam szczerze, że na dzisiejszy odcinek nie mam zbytnio jakichś tam wielkich planów. Tak sobie w sumie teraz myślę, że moglibyśmy wybrać się, wybrać się gdzieś tutaj w okolice, sprawdzić, co my tutaj mamy, ponieważ tak naprawdę nigdy tego nie robiliśmy i nie wiemy, czy tutaj wokół nas nie ma przez przypadek czegoś interesującego. Ok, odłożymy sobie na razie te niepotrzebne rzeczy. To sobie możemy w sumie zostawić. Tutaj sobie odłożymy to i to. Dobra, jeżeli zostanie nam troszkę czasu, jeżeli nic byśmy nie znaleźli, to myślę, że zabawimy się również Thaumcraftem. Zbudujemy sobie to, co jeszcze będzie nam potrzebne i kto wie, kto wie, może uda nam się stworzyć jakiś pierwszy przedmiot. Okej. Wiecie co, tak sobie teraz myślę, że w sumie moglibyśmy poobserwować tą okolicę z góry. W tym celu skraftowalibyśmy sobie teraz coś takiego jak airship, czyli statek powietrzny. O, tutaj on jest. Tak on wygląda, będziemy potrzebowali troszkę tych przedmiotów, ale, ale to myślę, że bez problemu to nam się wytworzyć. Będziemy potrzebowali skóry, nici, troszkę drewna, troszkę cobblestone'a, na pewno żelazo, redstone i łuk. I chyba to by było tyle. Ok, przejdźmy teraz do, do crafting table, tam pokażę wam, co dokładnie będziemy potrzebowali. Na początek potrzebujemy nasz taki balon, czyli to, co będzie po prostu na górze naszego statku powietrznego. Układamy po prostu skórę wokół crafting table, środek zostawiamy pusty i otrzymujemy taki oto przedmiot. Dalej będziemy potrzebowali na pewno silniki. Aby stworzyć silniki, będziemy potrzebowali pistony. Silniki musimy stworzyć dwa, także pistony również muszą być dwa. Ok, układamy to tak. Tak, mamy dwa pistony i teraz możemy sobie spokojnie stworzyć silniki. Aby to zrobić, układamy wokół nich sztabki żelaza w następujący sposób i wówczas otrzymujemy takie oto silniki. Ok, ostatnią rzeczą, którą będziemy już potrzebowali, nie, przepraszam, przedostatnią rzeczą, którą będziemy potrzebowali, jest to łódź. Myślę, że bez problemu uda wam się ją skraftować. No i ostatnia już taka rzecz jest to dispenser. Układamy cobblestone w następujący sposób, tak jak chcielibyśmy na przykład stworzyć cobblestone'owe spodnie. Tutaj na środek dajemy łuk, na dole dajemy redstone'a i mamy nasz dispenser. Ok, gdy już mamy te przedmioty, możemy sobie teraz ułożyć, skraftować nasz statek powietrzny. Układamy to w następujący sposób, na rogach dajemy nici i otrzymujemy taki oto statek powietrzny. Zaraz pokażę wam, jak on wygląda na zewnątrz. Odłożę tylko te przedmioty, które będą nam niepotrzebne. Ok, dobra. Dobra, to sobie, oj, to sobie możemy odłożyć tutaj oczywiście. Skórę i nici damy sobie tutaj. I ok, i chyba ca cała reszta nam się przyda. Potrzebujemy również coś, czym będziemy napędzali nasz statek powietrzny. Ja w tym celu wezmę sobie węgiel. Możecie również napędzać go drewnem, ale myślę, że węglem jest, jest to bardziej opłacalne. Wiecie co? Prześpimy sobie się jeszcze, żeby po prostu tutaj był dzień, żebyście lepiej widzieli. Wow, tutaj nam troszkę zbroję zaraz. Hmm. Wiecie co? W sumie tak sobie teraz myślę, że moglibyśmy polecieć na jakiś statek lub na jakiś samolot. Tutaj czasami występują, występuje coś takiego. Akurat niedaleko nas jest chyba jakieś tam morze czy, czy ocean. Tak więc myślę, że byłoby warto coś tam zrobić. Ok, weźmy sobie, weźmy sobie diamenty, bo będziemy potrzebowali diamentowe oczywiście. Ok, dajmy sobie tak. Dobra, zrobimy sobie teraz całe E Q. Będzie najwyżej na potem, jeżeli dzisiaj nie uda nam się go wykorzystać, to zosta- zostawimy sobie na kiedy indziej. Ok, zróbmy sobie tutaj całego seta. Dobra, jeszcze tylko hełm i, i zbroja. Ok, ostatnie osiem diamentów. Zostanie nam jeszcze dziewięć diamentów, także myślę, że spoko. Dobra, załóżmy sobie to w sumie teraz na siebie. To zdejmujemy, to zakładamy. Ok, odłóżmy to jeszcze teraz te diamenty i diamentowe E Q. Kto wie, być może jeszcze się nam kiedyś przyda. Dobra, dajemy sobie to tutaj. Oj, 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 nie to. To, to, to i to. No i co? I myślę, że jesteśmy całkiem przygotowani. Jedzenie mamy, strzały mamy, łuk też mamy. Także spoko, możemy sobie lecieć. Jeszcze nie wiem, gdzie będę trzymał ten airship. Myślę, że gdzieś z tyłu, z tyłu naszego domu znajdziemy na niego miejsce. Teraz pokażę, jak, jak on wygląda. Tak on się prezentuje, moim zdaniem całkiem ładnie i powiem wam, że opłaca, opłacalne jest zrobić coś takiego, ponieważ gdybyśmy chcieli lecieć na Zygfrydzie, czyli na naszym Pegazie, byłoby to dosyć ryzykowne, ponieważ wylądowanie nim na, na jakimś samolocie czy, czy czymś w tym stylu wiąże się z niemałym ryzykiem, tak więc po prostu nie chcę go narażać na jakąś tam śmierć. Gdy naciśniecie przycisk E, otworzy wam się takie oto menu. Tutaj macie Airship Inventory, macie tutaj dwanaście pól, w które możecie włożyć po prostu jakieś przedmioty, które nie mieszczą wam się w waszym ekwipunku. Tutaj macie fuel, czyli paliwo. Możecie, tak jak już wam wspominałem, napędzać go węglem lub woodem. Tutaj niżej możecie dać strzały, ja sobie dam teraz strzały, pokażę wam, o co z nimi chodzi.
E, oczywiście spacją lecimy do góry, e, wsadem sterujemy, a shiftem obniżamy e, nasz lot. I teraz jeżeli chce, e, chcecie na przykład sobie strzelić tam, celujecie, naciskacie kontrol e, i widzicie, że strzały same po prostu wylatują. E, ok, myślę, że sobie tutaj teraz możemy polecieć. Mm, chciałem wam, korzystając teraz z okazji, że będziemy troszkę lecieli pewnie, e, zanim coś znajdziemy, chciałem wam powiedzieć, że e, próbuję ciągle zrobić dla was live'a. Myślałem, że uda mi się zrobić to już dzisiaj, e, ale niestety pojawił się pewien problem. Otóż e, nie słychać po prostu mojego głosu, e, jak robię live'a na Twitchu. Jeżeli jest osoba, która ogarnia X-Splita, ogarnia live'y e, właśnie na Twitchu, to bardzo bym prosił, aby e, jeżeli jest taka możliwość, to aby się ze mną skontaktowała, ponieważ naprawdę e, chciałbym robić dla was live'y, jest to, e, jest to bardzo fajny sposób komunikacji z wami, e, a mi właśnie na, na rozmowie z moimi widzami bardzo, bardzo zależy. I tutaj chciałem wam przypomnieć, że założyłem również dla was specjalnego Skype'a. Jeżeli chcecie ze mną porozmawiać, popisać, zapytać o coś lub po prostu pograć, to możecie zaprosić mnie na moim Sky- dodając mnie na Skype'ie. Wystarczy, że wpiszecie Sitr0x przez zero, a nie... Oh fuck. Oh fuck, widzicie to co ja? Oh fuck. Ja pierdzielę, ile żelaza. Uhuhu. Dobra. Ja nie mogę. Nie wiedziałem, że uda nam się... Ja pierdzielę. Patrzcie, ile tego jest, ile tego jest. Ale kurde, strasznie dużo jest tych tutaj strażników. Dobra, spróbujemy jakoś y, wylądować w bezpiecznym miejscu. Wiecie co, może... Może tam wylądujemy. Okej, sorry, że tak <laughs> przerwałem mówienie, ale... Ale bardzo się zdziwiłem. Dobra, będziemy musieli tego szczyla stamtąd y, zdjąć. Okej, i może... O fuck. Dobra, <laughs> spadł. Okej. Dobra, postrzelamy sobie do niego. No. Okej. Już teraz powiem wam szczerze, zapomniałem, o czym mówiłem. E, zaraz mi się pewnie przypomni. Aha, mówiłem o, o Skype'ie. Także jeżeli chcecie ze mną porozmawiać, to zapraszam was na mojego Skype'ie, Skype'a. E, w wyszukiwarce wpiszcie Sitr0x przez zero, a nie o. E, mam takie białe tło z niebie- jasno-niebieską literką S jako awatar. E, także myślę, że bez problemu mnie znajdziecie. Dobra, ja tutaj muszę gdzieś teraz wylądować. Może... O fuck. Kurde, nie widzę go. O w dupie. O w dupę. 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 Gnoju, spierdzielaj mi stąd. O fuck. Jest. Uff. Szybko żarcie, żarcie. No i powiem wam, że <laughs> już po naszym, po naszym statku powietrznym. Nie mam pojęcia, jak, jak stąd wrócimy. Ja pierdzielę, ale się na nas czają. No ale nie wiem, dobra, patrzcie, ile tutaj jest żelaza. Ja nie mogę, ale my to wszystko zbierzemy sobie. Okej, mamy, mm, mamy tutaj e, kilofy, także spoko, bez problemu. Dobra, wiecie co, nawalamy ich z łuków. Nawalamy ich z łuku, nic tam raczej wtedy nie zrobią. A my sobie spokojnie ich e, wyeliminujemy. Dobra.
Okej. O, patrzcie, próbują do nas e, iść, ale coś im się chyba nie uda, z tego co widzę. A my sobie spokojnie, z daleka, popijając herbatkę, będziemy ich atakowali. Okej. Okej, ja nie mogę, ale jazda. Dosyć szybko mi się udało znaleźć coś tego typu. E, liczyłem prędzej na jakiś statek lub coś, no coś w tym stylu, ale kurde. Od razu samolot, taki statek powietrzny, no niesamowicie, niesamowicie. Bardzo się cieszę, okej. Pewnie będzie tu dużo potworów. Mamy już sześćdziesiąty ósmy level, e, jak widzicie, także mm, niedługo siedemdziesiąty, co oznacza, że będzie kolejne serduszko. Dokładnie, kolejne serduszko. Już niewiele nam ich brakuje. Diamencik. Don, don, don. Diamencik. Okej. Dobra, jest super, jest super. Bardzo jakoś się pobudziłem, <laughs> gdy zobaczyłem ten stateczek. Pewnie to słyszycie teraz. No ale co, bardzo się z tego powodu cieszę. Okej, szybko, szybko, szybko. Musimy ich tutaj pozabijać. Dobra, już kilku zginęło. Teraz tylko tych podobijamy. I myślę, że będziemy mogli sobie spróbować tam już wyjść. Dobra, teraz muszę tylko uważać, żeby nigdzie... Ja nie mogę, ile my tego będziemy mieli. Dobra, wiecie co? Musimy troszkę się odsunąć, żeby nie mogli nas trafić. Okej, tu jest chyba dobrze. Tamtego teraz. Zdejmiemy ostatni strzał. Tak jest. Okej, tutaj ten starczą sobie... E, będzie, zawalczymy z nim wręcz. Walka wręcz będzie. Okej. Tamtego jeszcze tylko zdejmiemy, bo ma łuk. I... No, gin... Jest, dobra. Uhu, o fuck. Patrzcie jaki skubaniec. Skubaniec, troszkę pomyślał jednak. Już myślałem, że oni wcale nie myślą. Bye bye. Okej, no nie, no nie, jeszcze nas upił. Shit. Dobra, zbierzemy sobie to wszystko. Ja nie mogę, ile expa. <laughs> Ale fajny dźwięk był. Słyszeliście takie... O, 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 o. Panie kolego, proszę do mnie tutaj nie podchodzić. Czemu ja go atakuję z łuku? Dobre pytanie. Okej. Dobra. Jest, udało się. Okej, obyśmy teraz tylko nie zginęli. Obyśmy tylko nie zginęli, e, to będzie dobrze. Dobra, tutaj sobie idziemy. Chyba tutaj już nikogo nie ma. Tam u góry jest ten pajac, który nas zestrzelił. Co tu robią drzwi? Dobra, nieważne, nieważne, nie wnikam. O nie, kolejny, kolejny strażnik, kolejny pirat. Szybko się z nim rozprawimy i mamy skrzynkę. O, jeszcze nie, jeszcze nie tak szybko. Jeszcze kolejny. I skrzyneczka. Pierwsza skrzyneczka, co my w niej mamy? A, słabe rzeczy. Myślałem, że coś lepszego. Chociaż hookshot. Już drugi, dobra. Oj, oj, oj. Dobra, reszty nie będziemy brali. E, myślę, że tyle powinno na, na, nam na razie e, wystarczyć. Okej, okej, okej. Tam jest kolejny. Dobra, damy mu spokój. A my sobie zejdziemy teraz tutaj. Zobaczymy, e, co tam ma, mają na dole. Mam nadzieję, że jakieś skarb, skarby również się dla nas znajdą.
Bo jak nie, to będzie niedobrze. No i patrzcie, siedemdziesiąty level, jest! Jeszcze tylko trzy serduszka nam zostały do zdobycia. Już się nie mogę doczekać. O shit, o shit, o shit. Już się nie mogę doczek- doczekać. Mam nadzieję, że uda nam się to jak najszybciej e, zdobyć. Niesamowicie, niesamowicie. Po prostu bardzo się cieszę, że znaleźliśmy taki oto stateczek. Jeszcze tego nie było. Będziemy mieli dużo żelaza, a dzięki z, z tych z bloczków żelaza będziemy mieli dużo wisu potrzebnego do Thaumcrafta. Czyli wszystko, wszystko po naszej myśli, naprawdę. Super, o fuck. O fuck. Tam ma łuk, frajer, dobra. To damy mu na razie spokój. Nie będziemy podchodzili tam za blisko. Okej, jeszcze cofniemy się, zobaczymy, czy tam czasem za nami nie ma jakichś skrzynek. O, w dupę. O, w dupę. Tam, tam, dobra, wiecie co? Patrzcie, jak on z łuku, to my też z łuku. Nie ma tak, kolego. Nie ma. Patrzcie, nie, nie da rady nam nic zrobić. O fuck, a może jednak? Dobra, zmieniam zdanie. Da, da radę nam coś zrobić. Okej. Ale kamper, ale kamper, dobra. Już teraz po nim. E, dobra. Zobaczmy, co oni tutaj mają. Tutaj chyba nic, okej. Tutaj mają, aha, tutaj mają wyjście, <laughs> ale raczej nie chcę tam schodzić. Po drugiej stronie to samo. Okej, zejdziemy sobie teraz tutaj niżej. Zobaczymy, co tutaj. Okej, tu znając życie oczywiście skrzynka. E, przedmioty średnie, ale możemy wziąć w sumie. Tak mamy dużo miejsca w ekwipunku. E, okej, szczerze wam powiem, że zastanawiam się. Co to? Okej, patrzcie, ile tu jest żelaza. Ja nie mogę. Wszystko, wszystko co potrzebujemy, to tutaj mamy. Żelazo, obsydian, wszystko. Łóżko, chcecie łóżko? Macie łóżko. Nawet raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dwa, nawet dwanaście łóżek jak chcecie. Okej, dobra. Pójdziemy sobie tędy. Tutaj mają jakąś jadalnię, chyba z tego co widzę. Okej, nie byliśmy jeszcze tutaj. Wow, torcik. Ej, szczerze boję się naciskać te dźwignie. Nie wiem, co one zrobią. Okej, mamy diaksik. Diaksik, już trzy diamenty, super, trzy diamenty. E, dobra. Bierzemy sobie stąd wszystko. Dobra, naciskamy. O fuck. Nie, dobra, boję się, nie, nie naciskam tego. Om nom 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 nom. Okej, tutaj y, nie będziemy tego brali. E, dobra, tu jeszcze u góry są, u góry są. Nad nami, także jeszcze do nich e, szybciutko pójdziemy. No i co? I to będzie chyba na tyle z tego samolotu. Jeszcze oczywiście zbierzemy to wszystko, co tutaj jest. Dokładnie, dokładnie, zbierzemy to wszystko. Okej, zobaczymy co... O fuck. Zobaczymy co tutaj. Okej, on nie ma łuku, to spoko. Szybko, szybko, szybko.
Dobra, może nawet nie, nie zdąży do nas dojść. Chyba tak, chyba nie zdąży. Jest, dobra, udało się. Teraz tamten, teraz tamten pajac. Wow, tam jest ich dwóch. Dobra, zeskoczył. To yy, tak go, tak się go pozbędziemy w ten sposób. Okej. O nie, o nie, on ma łuk. Oni mają łuki, szmaty zasrane. Mędy głupie. Spieprzaj, dziadu. O, w dupie, o, w dupę. Dobra. Okej. O nie, o nie, o nie, o nie. Dobra, wycofamy się. Ostatnia rzecz, jaką teraz chciałbym zrobić, to zginąć po prostu. <laughs> Jak pewnie się domyślacie. Okej. Ale hedzik mu wystaje pięknie. A nie mogę trafić. Dobra, zostawimy go w spokoju. Nie będziemy go atakowali. Mamy tutaj, e, mamy tutaj inne sprawy do zrobienia. Ja nie mogę, ile żelaza. Jezu, będziemy to zbierali. O fuck. O fuck, kapitan, dobra. Wiecie co? No to teraz czeka nas niezła walka. Mam nadzieję, że uda nam się przeżyć. W sumie, tak jak sobie teraz myślę, będziemy stali przy drzwiach i będziemy próbowali... O, i będziemy próbowali go atakować. Całkiem niezły pomysł chyba. Dobra, tamten spadł na dół. Zjedzmy sobie coś, żeby życie nam się regenerowało. Okej, otwórzmy mu drzwi. Patrzcie, i z łuku go. I z łuku. Okej, raz. Dobra, idzie do nas. Patrzcie, patrzcie, co się z nim teraz będzie działo. Nawet, nawet nas nie zaatakuje. Nawet nas nie zaatakuje. Jak będzie miał mało życia, to chyba będzie się już teleportował, no ale zobaczymy. Mam nadzieję, że uda nam się go zabić, bo tutaj też są na pewno jakieś skrzynie. Shit, tutaj, tutaj są gdzieś jeszcze potwory. Kurde, znaczy yy, strażnicy. Zobacz, czy tutaj czasem nikogo nie ma. Nie, no z tego co widzę, to nie ma. E, na radarze, aha, pewnie są w tamtych pokojach. E, Okej, dobra. On ma strasznie dużo życia, także musimy mm, sobie tutaj troszkę go poatakować, jeżeli chcemy go zabić. No ale myślę, że będzie warto. Mam nadzieję, że coś z niego e, wypadnie. Chociaż, Jezu, ile żelaza! Ja nie mogę. Ja. Ale będziemy tego mieli. Jezus Maria. Okej. Szybko, szybko, szybko. Dobra, w sumie zrobimy sobie tak. On tutaj na... O fuck, dobra. Aha, czyli tak? Dwóch na jednego. Nie ma takiego bicia. Dobra, o nie. No i myszka głupia. Myszka, myszka, myszka. Dobra, w razie czego zamkniemy szybko drzwi. To nam wtedy nic nie zrobią. Okej. Dobra. Zaraz tamten po lewej padnie. Nie wiem, ile życia ma kapitan. Zobaczymy, zobaczymy. Znaczy w sumie nie zobaczymy, zobaczymy dopiero jak go zabijemy. Dobra, no. Szybko, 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 szybko. Nie mam czasu tutaj z wami walczyć. Muszę zebrać żelazo. Żelazo. Okej. No. Szybko, szybko, szybko. Gin już, kurde. Bo mnie denerwujesz.
Patrzcie. <laughs> Okej. No giń. Dobra, tak go załatwimy. Nie będziemy się z nim tutaj bawili, co nie? Chociaż nie, dobra, będziemy. <laughs> Nie, w sumie. Jeszcze mamy dużo życia, to spoko. O fuck. Dobra. Aha, czyli... Dobra. Tu gdzieś jest, tu gdzieś jest, tu gdzieś jest. Gdzie jesteś? Jest, dobra. O w dupę, o w dupę. Dobra, on znika. Okej. Czyli on znika. Czekajcie, zjemy. O fuck. Zombiaczki! Przyjmują statek, patrzcie. Zombiaczki przyjmują statek. Okej, sorry, ale to jest już moje. Dobra. O, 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 o. Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Dobra. Znowu się teleportował. No won! Won, kurde! Okej, wiecie co? Zjem jeszcze sobie. Chcę, żeby życie na pewno mi się regenerowało. O fuck. Co za gnojek. O nie, teraz... O w dupę! W dupę! Jest! Jest! W ostatniej chwili. Powiem wam, że aż mi się ciepło zrobi. Ja nie mogę, ile skrzynek. Aż mi się ciepło zrobiło, kurde. Uff. Dobra, bierzemy sobie stąd wszystko. Dobra, bierzemy sobie złoto, okej. Co my tutaj mamy? Jedzonko. Jedzonko nam się oczywiście przy... Sześć diaksów. Jest! Magic Feather! Ej, powie... napiszcie mi w komentarzu, co robi Magic Feather, bo powiem wam szczerze, że nie mam zielonego pojęcia. A znając życie, jest to coś, coś pewnie bardzo dobrego z tego, co widzę. E, tak więc jeżeli wiecie, to proszę was, abyście napisali mi w komentarzach. Wiem, że na pewno ktoś z was będzie wiedział. E, także bardzo, bardzo was o to proszę. Okej. Mm, dobra, dobra, dobra. Dajmy sobie to tutaj. Strzały złączymy. Okej, dajmy sobie na przykład zamiast tego. Dobra, teraz idziemy tam, idziemy tam, zobaczymy co tutaj. O, tutaj nic nie ma. Niestety. E, Okej, dobra. Wyjdziemy sobie stąd. Tutaj są jeszcze potwory, szkielecik już go nie ma. Okej. No i patrzcie, i zbieramy to wszystko. Zbieramy, zbieramy, zbieramy. Bierzemy naszego diamentowego kilofa. No i po kolei sobie spokojnie zbieramy bloczki żelaza. Ja nie mogę, ile my tego będziemy mieli. Ja wam mówię, ja zbieram, wszystko biorę, wszystko. Wszystko biorę. Nie no, nie biorę wszystkiego, ale dwa staki co najmniej tego biorę, nie? Co najmniej dwa staki tego. Okej. Powiem wam szczerze, że zastanawiam się, jak my stąd teraz wrócimy. Nie mamy już tego, nie mamy już yy, airshipa, także może być pewien problem z tego, co... Kurczę, nie wzięliśmy naszego Pickaxe of the Core, kurde. Moglibyśmy to rozwalać o wiele, wiele szybciej. Yy, no ale nic, i tak, rozwalając żel- bloczki żelaza yy, sprawia mi to na pewno przyjemność. O, o w dupę, o w dupę.
O fuck. Dobra. Muszę chyba patrzeć ciągle za siebie. Rozglądać się. Yy, Okej, wiecie co wam powiem szczerze? Że chyba zakończę yy, dzisiejszy odcinek na tym etapie. Yy, ja tutaj sobie pozbieram te całe żelazo, ten obsydian. Yy, myślę, że was już to nie będzie za bardzo interesowało. Yy, oczywiście w przyszłym odcinku pochwalę wam się, yy, ile udało mi się tego wszystkiego zebrać. Yy, no i co? I będę musiał jakoś wrócić również do domu. Gdzie jest, nasz, gdzie jest nasza chata? Eee, całkiem blisko, sześćset sześćdziesiąt osiem metrów, to myślałem, że jest dalej. E, no to co, będę musiał chyba płynąć, nie? Dobra, zrobię sobie, mamy, mamy drewno, mamy drewno. Fuck, nawet drewna nie mamy. To sobie łódeczki, a nie, tutaj jest dużo drewna, okej. Sobie zrobię bez problemu łódkę. E, no i co, i w przyszłym odcinku myślę, że już, że już powinniśmy w końcu zacząć coś z tym Thaumcraftem, bo już e, przekładamy to, przekładamy to, przekładamy to. E, no a chciałbym już mieć jakiś tam nowy e, przedmiot. E, no to co, także e, bardzo dziękuję wam za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobało. E, o, ta, tak będę kopał, dam radę? Chyba tak. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, to oczywiście e, zapraszam was do oceniania tego filmu. E, no i co, zapraszajcie mnie na Skype, jeżeli chcecie ze mną porozmawiać. Piszcie sobie Sitr0x w wyszukiwarce. E, białe tło z jasno-niebieską literką S e, jako awatar. E, księżyc. Okej. Okay. No, także jeżeli jeszcze byłaby osoba, która ogarnia X-Splita oraz live na Twitchu, to również proszę o jakiś tam kontakt. Na pewno bardzo mi wtedy mm, pomoże. Tak więc dziękuję wam bardzo za dzisiejszy odcinek. Życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się i na razie.